Dzień dobry, tu AquaPit z tej strony, witam wszystkich akwarystów. A dzisiaj robimy przegląd moich zbiorników. Zobaczymy, co dzieje się w każdym akwarium. Tutaj mamy akwarium dwieście czterdzieści litrów. Pływają akary, dziesięć sztuk, dwie bocje. Drewno to jest Fine Wood oraz kamienie Dragon Stone. Tutaj e, mam podłączony dwutlenek węgla, natomiast e, światło jest dosyć słabe, także e, tutaj e, zastanawiam się, w którą stronę pójść, no bo możemy tutaj dołożyć trochę światła, zwiększyć podawanie dwutlenku węgla, nasadzić czerwonych roślinek, no i zrobić, powiedzmy sobie, takie akwarium nieco bardziej roślinne, no lub też pójść tutaj w stronę low-techa, takiego bardziej przyciemnionego, z tym bardziej, że tutaj na powierzchni nam, nam się, przepraszam, rozwijają pistie, mnożą się, bardzo zasłaniając światło. Także jeszcze nie wiem, w którym kierunku pójdzie to akwarium. Zrobię Wam teraz parę zbliżeń. No, tu oczywiście akary Electric Blue. Przepiękne rybki niebieskie. No oczywiście w zasadzie tylko one tutaj są, bo żeby trzymać je z innymi rybami, to się nie nadają. No, aranżacja tu jest zrobiona w taki sposób, że to te kamienie Dragon Stone połączone są w taki sobie tutaj łuczek, obsadzone roślinami. No i oczywiście też e, to drewno Fine Wood. Ok. No i co, jedziemy do następnego akwarium, akwarium, zobaczymy, co tam się dzieje.
Jest to akwarium siedemset dwadzieścia litrów, akwarium z paletami. Tutaj z dwa tygodnie temu zrobiłem nową aranżację, także no tutaj nic nie będę ruszał przez dłuższy czas. Dobra, zrobimy jakieś zbliżenia. Tutaj główną rolę nam oczywiście grają palety i ogromny korzeń, korzeń, który ma jakieś metr dwadzieścia, metr trzydzieści. Chciałem tutaj stworzyć e, taką naturalną aranżację. Myślę, że e, w tym, bo w tym zbiorniku po prostu rzadko coś zmieniam, bo jest po prostu za duży, za duży kłopot z tym. Chciałem, żeby tu było po prostu jak najbardziej naturalnie. Oczywiście nie biotop, ale, ale żeby to było takie akwarium naturalne. No to co, jedziemy dalej. trzysta siedemdziesiąt pięć litrów. Akwarium, na, akwarium roślinne. Moje pierwsze roślinne. E, także tutaj no, pierdół o nawożeniu Wam nie będę opowiadał, bo jeszcze nic na ten temat nie wiem. Nie wiem, jak to się akwarium rozwinie. E, zobaczymy po prostu, ile starczy cierpliwości na taką zabawę. Oczywiście będę próbował, żeby to wyglądało w miarę dobrze. No, zobacz, zobaczymy po prostu, jak te wszystkie rośliny będą nam się rozwijać. No, próbuję się bawić na razie w to nawożenie, ale, ale to dopiero początki. A jak się uda, to za rok może opowiem Wam coś więcej na temat tego akwarium.
Er hatte eine Agentur betrieben, die Güter der Kolonien, auch seine Schweißerproduktion kaufte.
A na koniec kula. Pływają sobie tutaj dwie rybeczki.
Mit seinen Einbrechern konnte er nichts anfangen, denn die Rechte lagen beim Verwalter.
Jak się okazuje, biologia bardzo dobra, bez filtra. No i w zasadzie służy to jako lampka nocna. No i to wszystko na dziś. Na razie.